Dzisiejsza karta dnia to dlaczego? I warto sobie dzisiaj zadać pytanie, dlaczego? Chcesz powiesić pranie? Zapytaj się dlaczego. Żartuję, ale trochę nie żartuję. Trochę chodzi o to, żeby wyjść z takiego automatycznego trybu, bo faktycznie często jest tak, że żyjemy na takim automacie. Robimy to, robimy tamto, bo nasz mózg nam powiedział, że a, chcesz teraz kawy, chcesz teraz tego, chcesz teraz tego i my tak od punktu do punktu. A fajnie czasami się zatrzymać i zapytać się tak naprawdę, dlaczego? Dlaczego my tego chcemy? Pomaga nam to trochę właśnie, mówię, wyjść z tego trybu automatycznego i fajnie jest wtedy ukierunkować to życie w taką stronę, która będzie dla nas satysfakcjonująca. Więc dziś zamiast podejmować takie działania jak zwykle, najpierw zadajmy sobie, a dlaczego? Dlaczego ja chcę to zrobić? Pozdrawiam.